Kolorowe plastikowe zabawki, drewniane obrazy, pachnące chleby i wędliny. A kiedyś pachnidła, sukna, a nawet woły. Dziś chcemy opowiedzieć Wam o jarmarkach, a jesteśmy na jednym z nich, na jarmarku hetmańskim w Zamościu. Historia naszego jarmarku jest bardzo ciekawa. Upamiętnia on nadanie aktu lokacyjnego miastu w 1580 roku przez Stefana Batorego. Obecnie trwa 2 dni, ale jarmarki trwały od jednego dnia nawet do kilku tygodni. A dzisiejszy jarmark jest wyjątkowy, ponieważ w tym roku obchodzimy 444 urodziny Zamościa. Z tej okazji banici zamojscy przygotowali atrakcje sprzed wieków. Możecie tu zobaczyć, jak kiedyś bawili się ludzie na jarmarkach i nie tylko. Możecie tutaj powalczyć na szable, spróbować dobrego jadła albo potańczyć przy dawnej muzyce. My już wracamy z dawnych czasów do teraźniejszości, na jarmark hetmański. Nazwa jarmark wzięła się od niemieckiego słowa Jarmarkt, które oznaczało targ doroczny. Tym różnił się od zwyczajnych targów, że wymieniano tutaj towary z innych miast, a często nawet z zagranicy. W średniowieczu była to jedna z podstawowych form wolnego handlu, a jarmarki odbywały się przy okazji świąt kościelnych. Panował wtedy tak zwany pokój jarmarczny, który gwarantował kupcom bezpieczeństwo i nienaruszalność. Dla założyciela miasta Jana Zamoyskiego handel był bardzo ważny od samego początku. Dlatego też zadbał o to, aby na rynku wielkim znalazły się podcienia, pod które kupcy mogli się schować w razie niepogody. Ani deszcz, ani mocne słońce nie powstrzymywało kupców. A dziś zacienionymi zamojskimi podcieniami spacerują turyści i mieszkańcy. Jarmark to też świetna okazja, żeby posłuchać muzyki tradycyjnej, muzyki ludowej, a nawet przy niej potańczyć. Dziś zagra dla Was na potańcówce nasza zaprzyjaźniona kapela z Borówka. Dzisiejszy jarmark nie jest zwyczajnym targowiskiem. Przyciąga on ludzi, którzy chcą zakupić rękodzieło, interesują się sztuką ludową albo chcą poznać ginące zawody.
Dzisiaj jarmark ma wymiar bardziej kulturalny niż handlowy, ale jego pierwotna tradycja przetrwała w zupełnie innym miejscu, niedaleko od Rynku Wielkiego. A tym miejscem jest Zamojskie Lotnisko, na którym co niedzielę odbywa się ogromna giełda, nazywana Mokrymi Tarasami. Przyjeżdżają tutaj prawdziwe tłumy, a możecie kupić tutaj dosłownie wszystko. Ubrania, skarpetki, jedzenie, piękne kwiaty, albo skorzystać z lokalnej gastronomii i zjeść hamburgera. Targowisko zaczynało swoje dzieje jako giełda samochodowa, ale rozrosło się bardzo szybko do tak ogromnych rozmiarów, więc możecie tutaj się poczuć jak na miejscowym stadionie dziesięciolecia. Dzisiaj giełda już się kończy, ale aby poczuć jej prawdziwy, specyficzny klimat, musicie tu po prostu przyjechać, bo wszystkiego nagrywać nie możemy. Jak widzicie, handel w Zamościu mocno się rozwija. Jan Zamoyski z pewnością byłby z nas dumny. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.